Dzień dobry, witam wszystkich już w siódmym odcinku z tej serii. Tak jak w poprzednim odcinku zajęliśmy się produkcją cegieł oraz w sumie linią pasażerską. Przynajmniej z tego co pamiętam. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się produkcją desek oraz narzędzi. No i przede wszystkim też wymianą pojazdów. Gdyż po skończeniu nagrywaniu poprzedniego odcinka odblokowały mi się nowe pojazdy. O. Nie te. To też nie to. Dobrze, może tu o. Nowy wagon, bardzo proszę. Ale więcej jest w ciężarówkach. Przede wszystkim. Czy gdzieś ja mam zajezdnię? Tutaj. O tym mówię. Nowe ciężarówki. I tym się zajmiemy może na początek. Żeby je wymienić. Czy wszędzie? Chyba wszędzie. Na przykład tu. O. Czemu nie tu? Tu mamy takie, to sobie je wymienimy. Albo nie wymienimy. Nie, wymienimy, no spokojnie. Dobrze, wyświetl tylko widoczne, to jest tylko zboże. To mogę je wymienić. Na tylko i wyłącznie zboże. Bardzo proszę. Teraz dalej. Tu nic nie było produkowane, związane z tym to też nie. Tu też nie. Też nie. Dobrze. Czy te pociągi trzeba by wymieniać? Chyba nie. Choć tak średnio sobie radzą. Teoretycznie mógłbym je wymienić na lokomotywę elektryczną. Bo te mają tylko moc tysiąca kilowatów. Tak, dobrze mówię? Wat. Chyba tak, mam nadzieję, że teraz nie mówię. Się pomylę. A to mają moc dwa tysiące trzysta kilowatów. Watów. Mam nadzieję, że się naprawdę nie mylę. Wat. Tak, wat. Dobrze. Będę mógł sobie je wymienić. O. Czemu nie? Pierwszy. Drugi pociąg oto. Nowa lokomotywa. Oraz trzecia. Bo wagonów nowszych nie. Nie mam kasy. Hmm, świetne rozpoczęcie odcinka. Ale te linie zarabiają to... Co? Czemu tak dużo? tysiąc dwieście. A ta linia ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Aha. A, bo ten nie odjechał pełny. Dobrze, ten załadowany. No właśnie, wyświetl wszystko. Saldo, co mi najbardziej nie zarabia? Oto ten pociąg pasażerski. Dobra, ale zarabia za jakiś czas. Więc nieźle. O, wiem co jeszcze, ten pociąg. Powinienem mieć taki drugi, tylko że on... Właśnie. Wartość można sprawdzić, robiąc to przede wszystkim w taki sposób. Wartość pociągu, ile potrzeba. Wartość czternaście i pół miliona. No to dając na to, zaokrąglimy, no to to do piętnastu. Potrzebowałbym piętnastu milionów, żeby kupić taki drugi pociąg. Tyle nie mam. Nie miałbym skąd ich tylu wziąć. Więc... O, o tym mówię, nowe pociągi. Może ja zwolnię czas na jeden. O, taki pociąg pasażerski w sumie. Ile ten... Ten ma? czterdzieści cztery. To czy przypadkiem ten pociąg nie byłby lepszy? Gdzie on jest? Ten bodajże byłby lepszy. Szybszy. Wymienię go na ten. Mam nadzieję, że nie będzie źle. I tak mało tu jeździ pasażerów, więc taki może być. Ja to mówię, pociąg pełny, tu jest sto dwanaście tego. O, albo w sumie zamiast tak, może ja dodam więcej tych wagonów. Bo ile ja ci tu jest metraż? dwieście czterdzieści bodajże? dwieście czterdzieści. To zwiększymy ilość do dwustu czterdziestu. I to, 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 to. Chyba za dużo jeden. I powinno być już lepiej. A w razie czego to jeszcze tutaj tak. Ciach, ciach, ciach. Nie, wszystko pełne? No. czterysta. W sumie tak, te ciężarówki mają swój, swoje, te, no działają. Dobrze. Mhm. Ten pociąg jedzie, jak gdyby nigdy nic. Dobrze. Bo już minęło pięć minut odcinka, więc przydałoby się czymś zająć. Te ciężaróweczki, dobrze. Farma produkuje czterysta. To to też powinno być czterysta, jest sześćset. Wow, trochę za dużo. A zwłaszcza jak też zmienię to razy dwa, to czternaście aż tych pojazdów. Co ja czternaście? dziewiętnaście. W sumie dziewiętnaście, dam dwadzieścia usunę. I wymienię na te lepsze. O, tu jeszcze są te, te drugie. Ale ja wolę te. Czemu nie?
I pięćset siedemdziesiąt, to dalej dużo. Bardzo dużo. Trzy. Nie. Dobra, teraz do której zajezdni one pojechały? Nie, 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 nie. O, są. Dobrze. czterysta siedemdziesiąt trzy to w ogóle jest niepotrzebne. Tu. Właśnie, bo teraz ta linia ma czterysta, jest dobrze. To ma trzysta. To też powinno być trzysta. To mogę wyświetl. Zmienić to, znaczy zmniejszyć to o dziesięć. dziewięć, dziesięć, super. I zamienić to pojazdy, gdzie może być, o, właśnie nad pojazd. I w sumie wtedy ten pas też mogę usunąć. Dobrze. Działa, działa, jest dwieście. No to może jeden więcej. trzysta piętnaście, super. Tu, tu jest tego dużo. To ja od razu to zmieniam bez sprzedawania ilości pojazdów. Też te pojazdy, super. I ile ich powinno być teraz? To tu jest dwieście, a jest dwieście. Przecież to jest bliżej trzystu, ale to dobrze rozładuję. Dobrze, i te pojazdy jadą tędy, tędy, tu. O, tu co, co się dzieje? Co tu się wyprawia? Nie mam pieniędzy. To się wyprawia. Przyspieszę czas, może będzie lepiej. Jeju, jak to medno się rozrosło. Ale medno. No, no. O, cegieł też to jest pełno. W sumie tak, bo jak zwiększyliśmy kamień, to teraz będzie więcej. O. I kamienia ten cegieł będzie więcej. dziewięćdziesiąt dwa. Nie, to też dość malutko, ale dobra. Zajmijmy się tym. Najpierw żywność. Mhm. Jest żywność? Jest żywność. I w sumie nie stać mnie na zwiększenie ilości pojazdów? Nie stać mnie, super. W razie czego wezmę pożyczkę. Żywność to jest czterysta aż. A jest tylko stówka. Dobrze. To działa, cegły. Teraz cegły może. Choć na cegły też mnie nie stać. A kamienie transfer. Ten dolarek, dolarek. Czemu nie pamiętam znaku dolarka? A, bo jest na minusie, pamiętam. Linia to nie zarabia. Już pamiętam. Dobrze, yy, nie ta linia, tylko ta.
I to też są cegły? Nie. Czy są? Nie widzę. Mogą być te. I w sumie też zwiększyć połowę. I pomalować na czerwono. Dobrze. To te linie działają, super. O, w sumie teraz tego jest strasznie dużo tych ciężarówek. Być może? Nie, jest dobrze. O, te linie. Tu muszą być chyba wszystkie, tak? Bo... A, sześć milionów. Hmm. Mamy dziewięć minut odcinka. Dobrze. To zarabia. O, chwilę, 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 bo to jest ten pociąg. No ładnie jedzie, ładnie, ładnie. Dobrze. On chyba nie zarobi nic. Czy zarobi? Nie wiem. A, czy jednak coś zarobił. Czy coś się zmieściło? Zmieściło się. O, jedzie sobie ten pociążek. I jedziemy, tak. Jedzie. Dobrze jest. Tu... Dobra. A tak właściwie ile to powinno być? Chyba ma czterysta, chyba będzie dobrze. No właśnie, bo ta linia obsługuje chyba wszystko. Tak. To jest od razu cały przemysł, więc nie muszę się tu nic więcej bawić. Super. Ale jestem na minusie. I pytanie, czy zarabiam? Nie, no zarabiam, no spokojnie. To ciężarówki nie działa, nie zarabiają. Hmm. No dobra, ale jest dobrze. To zarabia. W sumie właśnie, bo teraz jest mniej, jest zmieniony wskaźnik, bo są szybsze. Gdzie ja lecę? Tutaj. Ile? sto pięćdziesiąt, tak? To w sumie można o jeden wagon chyba usunąć. Czy u wszystkich? Usunął wszystkich. Pytanie, czy to dobry pomysł? Tak, dobry pomysł. Jeszcze jest dużo, więc jest zapas. O. W przyszłości pewnie będą tu tylko dwa pociągi. Bo i tak będą, będą szybsze, więcej miejsca będzie. Więcej miejsca będą pojemniejsze. Bardziej pojemne, więc tak, dobrze. Minut odcinka dwanaście. Teraz tylko szybko przejrzę sobie, czy wszystko się zgadza. E, pach, pach, pach. A, może tak. Ciężarówki, ciężarówki. A to jeszcze gdzieś. A, tutaj. Tylko tu też trochę trzeba usunąć takie. Usunę szesnaście, będzie dobrze. Tak myślę. O, nowe wagony. W sumie tak, bo ja czas, cały czas gram na przyspieszonym czasie. Ale tu będą te ciężarówki. To są te dobre, to są te dobre, nowe, nowe. Wszystko jest, się zgadza. Super.
Super, to jest więcej cegieł. Cegieł, yy. Cegieł? No cegieł, dużo więcej. To w sumie to też... Dobra, ale tym się zajmiemy w przyszłości. A kiedy w przyszłości? Nie wiem. Yy, dobra, może być. Najpierw tak. Zastopujmy. Czy tu jest zajezdnia? Jest. Super. Czy to się tu zmieści? Nie. A jak ja chciałem to zrobić? W sumie tutaj. Mogłoby być tutaj. Czemu nie? Yy, się zmieści? No zmieści się. To czemu nie? Może być tu. A to będzie sobie tu na końcu. Dobrze. No to tak, tak jak mówiłem. W sumie gadam trochę opóźnienie, nie wiem. Muszę się przyzwyczaić, tak. Dwie stacje. Drugi terminal, dwa terminale, super. Tam będzie ładować tylko drewno, a tu rozładowywać drewno. Chyba logiczne. Dobra, i teraz tak, ciężaróweczki. Czy to może drewno? Może. Czy coś jeszcze może? Nie, tylko to. Dobra. Ale tu i tak nie potrzeba dużo, tylko osiem. Nie zezłomować, tylko na linię jeden. I tak od razu sobie nazwijmy ciężarówki. Drewno, strzałka deski. Czyli w sumie na deski. Na deski, dobrze. Drewno na deski. I teraz tak, gdzieś tu by się przydało zrobić stację. A jak długą? Chyba nie tak. No właśnie, mamy tu jeszcze tory szybciej kolei. Czy tu się zmieści? Nie. Czy tu się zmieści? Też nie. Właśnie, bo ja tam chyba musiał... Musiałbym to jakoś tak zrobić, nie ma szans. A w sumie, tak? Jak to wygląda? Trochę brzydko. Ale nie wiem, jakby inaczej móc to zrobić. Hmm. A to ciężarówki wyjechały? Chyba tak wyjechały. Tak, jadą, są tu. Tu się zaczyna zbierać. Jest czterysta, te ciężaróweczki mają dwieście. Ale to pewnie się potem zmieni, więc spokojnie. Hmm. To jest tak dość stromo. A, bo to ja stawiałem ten taraszyk tak. Właśnie, to czy ja bym mógł go przesunąć jakoś na przykład, bo to jest mój tartak. Dajmy na to, że ja bym chciał go przesunąć bardziej. Nie wiem, tu, w tą stronę? W sumie mogę spróbować. I ale bez wtedy, czy drogę można? Wejście. A, nie mogę wyłączyć ścieżki. Ojej, dobra. To jeszcze to. Mhm. Trochę niżej.
A mogę to obniżać? Mogę. Trochę wyżej. Wyżej, wyżej. Wyżej? Nie, trochę za wysoko. Teraz niżej. A trochę wyżej. Ciech, ciech, ciech. Ciech, ciech, ciech. Jest dobrze. Dobra. Teraz tak, tego nie usuwamy. Usuwamy jedynie... W sumie nic nie usuwamy. Stawiamy drogę. I teraz tak. To też połączenie z drogą. O, właśnie, o coś takiego. I stawiamy z powrotem tutaj to. Jest dobrze, jest dobrze. Jest tanio, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Dobrze. Hm. Czas może z powrotem lecieć. Teraz pytanie, jakby to tu zmieścić. Mhm. Tak osiemdziesiąt, to się zmieści? Tak, no, no, no. Ajajaj. Tak się nie zmieści. To w sumie by się zmieściło. Czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł. Nie taki tor, a ten. Bo on się tu już zmieści. Właśnie, to tutaj taka stacja schowana. Dam tu tylko osiemdziesiąt. Czy czy ja chcę z tej strony? Nie, chyba nie. Wolałbym z drugiej. Ile peronów? No, to ci jeszcze trochę. Jeszcze trochę. sto sześćdziesiąt powinno być dobrze. I z tej strony. Pach, pach. A i tylko wtedy teraz ten most jest tu do bani. Hmm, no dobra. Niech będzie. Teraz tak, spłaść, spłaszcz teren, raczej wyrównamy. Eee, tak, czy to będzie drogie? Nie jest tak tyle drogie. Dobrze, dobrze, tu wyrównaj, tu wyżej, niżej. Dobrze jest, dobrze, dobrze. Czy jest dobrze? Powiem, że jest naprawdę dobrze. No. Złap się ścieżki. Za daleko, za daleko. A i już coś. Jest naprawdę dobrze. Jeziorno. Tartak. Dobrze. To jest sto siedemdziesiąt siedem. To może jeszcze trochę. A, nie mam pieniędzy. Moje pieniążki. Super. To i tak potrzebuje być trochę dłuższe w razie czego. I teraz tak, tu sobie wjedziemy tutaj, czy za? Może za. Wjedziemy gdzieś tu. O.
Nie tak. Ajajaj. Aj, jak zwykle coś zepsuję. Pach, pach. Odcinek drugiego toru. Ale to chciałem jakoś tutaj tak, tak. No jakoś teraz mi to chyba nie wyjdzie. O, wyszło. A jednak, super. I tak. Tu sygnalizator jednokierunkowy wcześniej. Gdzieś tu. Jeden kierunek nie. I jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Właśnie. I trochę więcej. O, teraz nagle pięćset. To powinno być dobrze. Pociąg pełen cegieł. Super. Faktycznie tu się zbiera dość dużo tych cegieł. I tak. A tu jeszcze więcej kamienia. Na linia będzie jechać tu. A potem co z tymi narzędziami? A, też tu. Aha, dobrze, rozumiem, czyli to będzie podobna sytuacja jak z tym pociągiem. Yy, zmieści się? Chyba się zmieści, mam nadzieję. Się zmieściło, to już coś. Bo to będzie podobna sytuacja jak jest teraz z cegłami. Czyli deski jadą sobie tutaj do yy, narzędzi, a potem narzędzia jadą sobie tam do miasta. Czyli tak to będzie działać. Dobrze. No to może zrobimy linię. Super lokomotywa nowa, ja mogę sobie zmniejszyć. Wiele pytanie. Jedno ważne pytanie. Jedno ważne pytanie, statystycznie. Kalendarz. Kalen... Kalendarz, czas na jeden jest. Dobrze. I teraz tak. Wiem, czego zapomniałem. Ale to spokojnie. Pach, pach, pach. To się zrobi tak. Ciachu, ciach. I tu się połączy. Super. To wtedy teraz może być tu jeden, jeden kierunek. I teraz powinno być działać. Będzie działać, będzie działać. I teraz tak. Zaprogramujemy sobie. Ładujesz deski. Rozładowujesz narzędzia. Tam rozładowujesz deski i ładujesz narzędzia. Czyli to będzie tak, pociąg towarowy, deski, narzędzia i poziornu. Dobrze. I w sumie ta linia też może być taka, no taka niebieskawa, a to będzie w różu. O. Tak, to jest taki był róż.
To był chyba taki inny odcień różu. Dobrze, ale to się ładuje, super. To jest jakaś zajezdnia. Tu jest jakaś zajezdnia, super. sześć milionów, sześć milionów, osiem milionów, siedem milionów, jedenaście milionów. W sumie tak, bo to już jest mocniejsze. Taki jeden wagon kosztuje już milion. W sumie tak, potrzebowałbym raz, dwa, trzy, cztery, jedno. W sumie tak. Jest jakaś lokomotywa. Może być chyba chwilowo tylko ta. No niech będzie ta jak na razie. Chyba że co za sześć milionów? Nie. osiem, siedem, nie, nie stać mnie na nic. No. Tu, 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 ru. Lokomotywa kręci się. Nie wiem, spójrzcie na lokomotywę na nowym pociągu. O. Przód, tył, przód, tył. Bawimy się. O, chwilę, chwilę, chwilę. Mamy więcej. Na taką sobie aż nie pozwolę, na tą też nie. Ale na to już sobie pozwolę. Czy wagon lepszy? Jeszcze jeden? Nie, już sobie nie pozwolę na kolejny wagon. Ale już mam. Super. Już mamy jakiś zalątek. Super. Mamy zalątek pociągu. I w sumie mógłbym dodać jeszcze jeden wagon z drewnem. Tak, no bo to jest dobre, dobra. Jedzie sobie. Ładny pociąg. No nie powiem, że nie. Ładny, ładny. Tylko pytanie, jak to teraz to będzie wyglądać. No, słabiutko, słabiutko. Dobra, to teraz sobie tak, to mamy nazwane. Jak to czas wygląda z odcięciem? dwadzieścia cztery minuty. Mhm. Nie mam pojęcia, czy to dobrze. To jest... Dobra, najpierw to nazwę. Factory. Zgadza się, zgadza się. I teraz tak. Tu nie potrzeba narzędzi. Wrócę tu. I teraz one. W sumie, czy tu muszą być dwie stacje? Dobra. Zmieści się? Nie zmieści się. A jakby bez ścieżki i też się nie... Nie, o, tu się zmieści.
Dobrze, a jakby tutaj tak, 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 tak. Ajajaj, trochę kombinuję. Teraz? Dobra, nie, to nie, to trzeba inaczej. Dobra, jest, jest. Super. Mm. Ale to tylko z jednej. Albo w sumie mogą być z dwóch. I teraz tak. Gdzie to są narzędzia? To są narzędzia? W sumie najlepsze chyba by było tu. Poziorno. Narzędzia. Dobrze jest. Tak. Czyli ten jakby wzór. I coś takiego niebieskawego. Eee, ciężarówki. Narzędzia. Poziorno. Super jest. Te ciężarówki. Gdzieś tu są narzędzia. Są? To wystarczy to chyba tylko pięć. Dobra. A tu? Dobra, i w sumie coś takiego. I powinno być lepiej. Czy coś są jakieś narzędzia już, czy nie? Nie, jeszcze nie. No ale będą. Dobrze, to usprawniliśmy chwilowo produkcję. O, to trochę nie zarabia, kto by się spodziewał. Dobra, to też... A, bo teraz już robię to za dużo. A, a teraz trochę tego co jest. A nie jest. To tylko chwilowe. No właśnie. Automatyczny zapis, czyli gram już prawie pół godziny. Odcinek ma dokładnie mówiąc dwadzieścia siedem pięćdziesiąt trzy sekundy. dwadzieścia siedem minut pięćdziesiąt trzy sekundy. No trochę już więcej teraz pewnie. Ale... Dobra.
Dobra, tacie. No właśnie, macie, to jest dwa do jednego, tak. Czyli dwa drewna, jedna deska. A to ma sześćset. Przesyłka musi się trochę chyba zwiększyć. Ale cztery nowe to nie będzie źle. Dobrze. Dalej nie wziął narzędzi? A, bo nie było pewnie. Dobra. To wszystko na ten odcinek. Dziękuję bardzo. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Jeśli chcecie być na bieżąco, zostawcie na kanale subskrypcję z dzwoneczkiem. Dziękuję. To wszystko. Żegnam.